Dzień dobry, z tej strony Natalia i mój pies właśnie poruszył się. Uważaj, uważaj, uważaj na aparat. Dobra, możesz tu przyjść, możesz tu siedzieć, słoneczko, ale uważaj na aparat. No, no, pięknie. No, więc jakby tu jest Roxanka, będzie nam dzisiaj towarzyszyć. A dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat i porozmawiamy na poważnie. Jak sama nazwa wskazuje odcinka, pogadamy o odmowach wydawniczych. Tak, o odmowach wydawniczych, więc bardzo poważny temat, jak wspomniałam. Na samym początku jednak chciałabym Was odnieść do mojego filmu, a właściwie filmów, które powstały jakoś rok temu. Ten film nagrywam, ponieważ wydarzyła się bardzo ważna dla mnie sytuacja, jeżeli można to tak nazwać, bowiem dzisiaj skończyłam swój pierwszy szkic książki. No to jest naprawdę, przebiłam swoje rekordy, jeżeli chodzi o pisanie i jestem z tego niezwykle dumna, ale powiedzmy sobie szczerze, teraz dopiero zaczyna się robota, teraz dopiero tak naprawdę będę musiała napisać tę książkę na nowo. Jestem tego ciekawa, nigdy jeszcze tego nie robiłam wcześniej, więc to może być naprawdę bardzo interesujące przeżycie. Oczywiście też czasochłonne i niezwykle, niezwykle trudne. Okej, kochani, jestem tutaj tylko na chwilę, żeby powiedzieć Wam, że pierwsze poprawki są już zakończone. Książka jest totalnie przeze mnie sprawdzona. Oczywiście na pewno pojawią się tam jeszcze błędy, co wiąże się przede wszystkim z tym, że dużo literówek mogłam ominąć. Dlatego zaraz biorę się za drukowanie tej książki, zbinduję ją i wyślę moim wspaniałym betom. A więc no, 4 osoby mam w planach, żeby sprawdziły tę książkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I dopiero kiedy one wszystko sprawdzą, to wtedy poprawię to już ostatecznie i potem wysyłam do wydawnictw, więc trzymajcie kciuki, zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. Pa, pa! Kolejna aktualizacja książki jest już lipiec i w sumie przeczytały ją 2 osoby już, następnie, no w sumie już 3, w tym jedna moja beta. Kolejna beta jeszcze czyta, więc porozmawiamy o tym, co tam nie pasuje, co pasuje, co zmienić, co zostawić. Więc można powiedzieć, że będę miała ręce pełne roboty. Planuję po części już drugą część książki. Jestem pewna <laughs> chyba tylko tytułu i mniej więcej tego, gdzie akcja będzie się rozgrywać, więc wykorzystam do tego na pewno schematy, o których właśnie nagrywałam. Bo już tak naprawdę mogę powiedzieć to w czasie przeszłym, że wysłałam do kilku wydawnictw swoją książkę, czyli prototyp poszedł w świat. <laughs> Jest to stresujące, ale też ekscytujące <laughs> i po części wiem, że trzeba czekać 3 miesiące, ale no różnie to bywa i mam nadzieję, że może się uda coś wcześniej otrzymać jakąś odpowiedź. Albo w ogóle, że się uda otrzymać odpowiedź. <laughs> Co widzicie?
Ja na nich widzę szczęście, nadzieję, wiarę w to, że się uda. Takie filmy były bardzo łatwe do nagrywania, ponieważ nagrywałam opowiadając o tym, jak wysyłam propozycje, czy jak zrobiłam poprawki, czy o Jezu, poszło to do wydawnictw, prawda? To było bardzo łatwe, bo wiązało się z takimi pozytywnymi emocjami. Brakuje natomiast w moim folderze filmów, gdzie już dostawałam odmowy wydawnicze. Takie filmy są trudniejsze i ten film też jest dla mnie trudny. Można powiedzieć, że historia była pewnie taka jak wasza, ponieważ właściwie od momentu, kiedy wysłałam prototyp, <laughs> Roxana wstała aż, od momentu, aż wysłałam prototyp, tak naprawdę codziennie sprawdzałam maila, odświeżałam go. W tym momencie tak naprawdę mogę pozdrowić Agatę, która jeździła ze mną codziennie tramwajem na uczelnię i musiała znosić moje opowiadanie na temat właśnie tego, jak wysłałam książkę, na temat tego, czy dostaję odpowiedź, czy też nie. A jeżeli nie rozmawiałam o tym, to tak naprawdę odświeżałam maila i patrzyłam, czy może coś przypadkiem przez tą minutę nie przyszło. Tak naprawdę ekscytacja mijała z dnia na dzień, ale mi się dziwnie nagrywa, kiedy widzę, że auta jeżdżą i się patrzą. <laughs> Jeszcze ciężarówka. <laughs> Takie poważne tematy. A my co? A to autostrada. Dobra. Ekscytacja po prostu malała z dnia na dzień, ponieważ tak naprawdę myślałam, wiecie, że to jest to, że to jest ta książka, która zostanie wydana po prostu. Jednakże no, minął miesiąc, minęły 2 miesiące, minęły 3 miesiące, później 4, 5 i tak naprawdę czasami dostawałam odpowiedź, oczywiście negatywną, a czasami w ogóle. Tak naprawdę dopiero pod koniec jakby wzięłam sobie za punkt honoru to, żeby w ogóle dowiedzieć się, co się stało z tą książką. Dlatego też w czwartym, w piątym miesiącu zaczęłam dzwonić do wydawnictw, dopytywać się o to, co się stało z prototypem, czy może już czytali, czy może się gdzieś zawieruszyło na skrzynce. Zazwyczaj dzięki temu dostawałam odpowiedzi, ale znowu, to były odpowiedzi odmowne. Wiele wydawnictw tak naprawdę wydaje mi się, że jeszcze nie otworzyło tej książki. Wiecie, sytuacja z pandemią spowodowała, że też jakby działanie wydawnictw się zmieniło. Ja wysłałam prototyp jakoś na początku listopada, więc minęło od tego czasu trochę czasu, notabene. Tak czy tak jednak no, wydawnictwa działają własnym rytmem, więc jakby mam w głowie to i już nie dzwonię, ale mam w głowie to, że wiele wydawnictw po prostu no, nie odpowiedziało mi na tego maila, bo po prostu go nie przeczytało.
Wiele odpowiedziało, te negatywne odpowiedzi często pojawiały się z wytłumaczeniem, czasami nie. Wytłumaczenie zazwyczaj było proste, nie wydamy debiutantów albo nie wydajemy już fantastyki. A że moja propozycja była moim debiutem i była fantastyką, więc krzyżyk. Oczywiście przy każdym mailu miałam życzenie powodzenia, więc jakby tutaj ten film nie nagrywam dlatego, żeby, nie wiem, najechać teraz na wydawnictwa i powiedzieć, jakie są złe. Nie, jakby nie, ja rozumiem, czemu ta książka nie została przyjęta pod wieloma względami. Ja nadal uważam, że ona ma potencjał i ja ją naprawię, ja ją naprawię i ja ją jeszcze raz wyślę na pewno. Tak czy tak, nagrywam ten film z innego powodu. Tym powodem jest to, żeby powiedzieć Wam, czy też pokazać po części, bo to się również tyczy mojej historii, że i stawiam, że Wy jesteście w takim momencie, jeżeli oglądacie ten film, albo też nie, na przykład zastanawiacie się nad wysłaniem propozycji wydawniczej, albo właśnie otrzymujecie odmowy od wydawnictw. I ten film jest po to, żeby powiedzieć Wam, że pomimo wszystko, pomimo tego, że dostaniecie odmowę, pomimo tego, że wydawnictwa na przykład nie chcą Waszego tekstu, to jeżeli marzycie o pisaniu, to piszcie dalej. Gdybym tak naprawdę nie podniosła się po tym, co się stało z prototypem, i gdybym nie przeprowadziła ze sobą rozmowy na zasadzie, czy chcesz pisać pomimo to, oczywiście odpowiedź była tak, bo jestem tutaj, rozmawiam z Wami, to stawiam, że pewnie bym to wszystko rzuciła. Rzuciłabym inne projekty, przecież napisałam teraz projekt N, piszę teraz właściwie, tego nie mogę Ci powiedzieć. Planuję projekt Szkocję. Te wszystkie projekty by nie powstały. Stawiam, że nie prowadziłabym tego kanału, nie prowadziłabym Instagrama, nie prowadziłabym grupy pisarskiej. Po prostu stłamsiłabym to w sobie wszystko i żyłabym jako bardzo nieszczęśliwy człowiek, który nie może się spełniać, bo ma w głowie to, że został odrzucony. Ale tak się nie stało. Tak naprawdę miałam opcję zamknąć swoją pasję szczelnie na kłódkę i po prostu nawet nie patrzeć tam do tej skrzynki. Wyrzucić gdzieś klucz i mieć to gdzieś. Ale postanowiłam zaryzykować, postanowiłam znowu pisać, bo po prostu to jest silniejsze ode mnie. Mówiłam od początku, że nie jestem żadnym guru pisania. I jeżeli jesteście na tym kanale, bo uważacie mnie za guru pisania, no to <laughs> nie, jakby nic nie wydałam i podkreślę to, żeby tutaj jakby nie było żadnego niedopowiedzenia. Jestem po prostu człowiekiem, zostałam odrzucona i ja wiem, jakie to jest trudne. Jakby nie jestem robotem i ja rozumiem, jeżeli na przykład twój projekt, jeśli to oglądasz ty, dokładnie ty, jeżeli twój projekt został odrzucony, to ja cię doskonale rozumiem. Dlaczego? Właściwie z prostego powodu, ponieważ właśnie mój projekt też został odrzucony. Prototyp został odrzucony, a ja kochałam prototyp. Kochałam Stellę, kochałam Aleksandra, kochałam Parwę, kocham wciąż moich bohaterów. Kurde, ja nawet napisałam drugą część prototypu, rozumiecie to? Jakby mam w głowie to, że ta druga część zupełnie może się zmarnować, bo mam pomysł, jak Tę historię pociągnąć dalej, ale ta druga część idzie do kosza, w pełni do kosza. To jest ogrom pracy i jakby ja rozumiem, że każdy projekt, nad którym pracujemy, to jest to coś, to jest to nasze coś, to jest, nie chcę nazwać to naszym dzieckiem, ale jakby wkładamy w to ogrom pracy i my to czujemy i za każdym razem, kiedy dostajemy odmowę, czy coś nam nie idzie, to czujemy to personalnie, bo to wynika z nas. Jakby zawsze, jak każda moja książka wynika z jakiejś potrzeby mojej wewnętrznej, z jakiejś historii, którą chcę przekazać. Ale czasami po prostu się nie udaje i musimy wziąć to pod uwagę, że czasami się nie uda, czasami dostaniemy odmowę, ale nie możemy się poddawać. Po prostu nie możemy się poddawać. Ponieważ zazwyczaj wtedy, kiedy się poddajemy, to kieruje nami strach. Strach jest naszym nierozłącznym kompanem, niestety bądź stety. Pamiętam, jak czytałam Wielką Magię Elizabeth Gilbert i ona tam napisała, że jedziemy na tę przygodę, pisząc książkę, w samochodzie z kreatywnością i ze strachem. Najważniejsze jest jednak to, żeby przez całą tę drogę strach nie wziął kółka, żeby prowadziła nas ciekawość, żeby prowadziła nas kreatywność, żeby prowadziła nas pasja. Pasja, bo jeżeli kochamy to, co robimy, to jakiekolwiek potknięcia nie mają znaczenia. A tak naprawdę na tych potknięciach możemy się dużo nauczyć. Więc jeśli miałabym odpowiedzieć na pytanie z tytułu tego odcinka, czyli co dalej po odmowie wydawniczej, to odpowiedź jest prosta. Po prostu musimy pisać, pisać dalej. Wiem, że możecie uważać, że nie jestem idealnym przykładem, który pokazuje, że to niepoddawanie się ma sens, dlatego zaprosiłam również dzisiaj do nas specjalnego gościa. Ola jest postacią, która naprawdę da Wam motywacyjnego kopa i jest idealnym przykładem na to, żeby się po prostu nie poddawać i żeby pisać dalej, jeżeli to się kocha.
Hej, cześć, z tej strony Aleksandra Pilch, autorka powieści Nasze Ciała, która będzie debiutować dzięki wydawnictwu Editio po bardzo, bardzo długiej drodze. Nie da się ukryć, że nie udało mi się dokonać tego z dnia na dzień, ponieważ Nasze Ciała wbrew pozorom nie są moją pierwszą książką. Pierwszymi moimi takimi próbami były opowiadania i próba hapsnięcia ogromnej trylogii, ogromnej dla mnie na tamten czas i ogółem nawet teraz, ponieważ ten pomysł w tym momencie, w którym jestem, wiem, że tamten pomysł na tamten czas po prostu mnie przerósł. I straciłam na niego prawie 6 lat. I Straciłam i straciłam. To jest właśnie to, że wy nie tracicie swojego czasu pisząc coś, doszkalając się, ucząc się, ucząc się od innych, ucząc się od siebie, na własnych błędach. Jeżeli widzicie, że coś Wam nie pasuje, co pisaliście wtedy, to mimo wszystko jest jakiś progres. I to jest największym plusem, który możecie osiągnąć, ponieważ ja po 6 latach porzuciłam moją pierwszą trylogię, moje pierwsze zamysły, moje pierwsze opowiadania w tym świecie na rzecz Ostatniej z krwi. Ostatnią z krwi skończyłam pisać mniej więcej w 2017 roku i od tego czasu, no, Ostatnia z krwi się niestety nie sprzedała do żadnego wydawcy jeszcze, nie tracę nadziei, ale to były takie intensywne 2 lata, podczas których pisałam, poprawiałam, wysyłałam. Miałam do siebie żal, że wysyłałam, ponieważ wysyłałam bez konsultacji z kimkolwiek innym, z kimkolwiek, kto powie mi: hej Ola, opamiętaj się, tu, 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 tu nie za bardzo to leży. I wiem, że moją pierwszą taką falę maili, którą wysłałam, po prostu wysłałam źle, wysłałam w sposób poniekąd po mojemu, humorystycznie, aczkolwiek wiem, że to nie było to. I nieważne jak lekkiego czasem maila napiszecie, to wasza książka jest po prostu wszystkim tym, co sobą reprezentujecie. I wiem, że na ten czas moja biedna wiedźma nie była tym. To zajęło mi około 2 lata. Takiego też bujania się od rogu do rogu i w końcu zaczęłam realizować swój pomysł na nasze ciała. I ten pomysł zajął mi przeszło 4 miesiące, żeby napisać go od A do Z. I to było to. Ja czułam po prostu w głębi siebie, że w końcu doskoczyłam do takiego poziomu, który mnie się osobiście podoba, który jeszcze bardziej mogę doszkalać, jeszcze bardziej się mogę uczyć na swoich błędach. I to było to. To było to, po prostu książka zaczęła klikać z innymi osobami, z beta readerami, z Natalią. Dziękuję, Natalio. I naprawdę po prostu kliknęła z moim wydawcą. To jest największy właśnie plus tego wszystkiego, że minęło 8 lat, odkąd pierwszy raz napisałam coś takiego dłuższego i po tych 8 latach będę wydawać książkę. No, 9, jeżeli uwzględnimy ten czas oczekiwania do wydania książki, aczkolwiek to jednak jest 8 lat od mojej pierwszej powieści, moich pierwszych prób powieści i po prostu nie możecie się załamywać. Nikt z Was nie może się załamywać i nie może poddawać się na pierwszych krokach, na pierwszych opowiadaniach, bo coś Wam nie idzie, bo nie możecie dalej ruszyć z fabułą. Nie możecie dalej ruszyć z fabułą, bo może to nie jest pomysł dla Was, albo jeszcze nie dla Was. Może po prostu nie przemyśleliście go wystarczająco dobrze.
I musicie walczyć o te pomysły, musicie walczyć o siebie. Po prostu bądźcie świadomi tego, że jeżeli coś Wam czasem nie pójdzie, to to nie jest złe. To jest po prostu droga do celu i ta droga do celu będzie taka. Będzie Wam się coś nie podobać, będziecie na coś wściekli, będziecie czegoś nie umieć, ale będziecie się uczyć, jeżeli będziecie chcieli oczywiście. I ja Was do tego zachęcam. Zachęcam Was do pisania, do uczenia się na swoich błędach, do słuchania innych ludzi i po prostu wysyłajcie estetyczne teksty do wydawnictw, bo to jednak jest drugi człowiek po drugiej stronie ekranu, ten, który czyta maila, który potem czyta propozycję wydawniczą. To nie jest tak, że oni są robotami i po prostu zobaczą propozycję wydawniczą jak psu z gardła wyciągniętą i będzie okej. Czasem będzie okej, a czasem po prostu to może Was skreślić. I wiem sama po sobie, jak wiele błędów popełniłam w moich pierwszych propozycjach wydawniczych, w moich pierwszych wysyłkach. I wiem, że je po prostu chciałabym teraz uniknąć, ponieważ bądźmy wszyscy ludźmi, bądźmy wszyscy dla siebie i po prostu piszmy. Po prostu się nie poddajcie, piszcie ile tylko możecie. Nie piszcie też na siłę, po prostu piszcie, kiedy czujecie, że to jest to jest wasz dzień, to jest ten wasz moment. A jeżeli wy robicie sobie taki nawyk, że piszecie mimo wszystko, to też będzie świetnie. Piszcie i piszcie propozycje wydawnicze i po prostu wydajcie książki. Powodzenia.
Więc bardzo dziękuję Oli za to, że wystąpiła w tym filmie, za to, że się zgodziła w ogóle wystąpić w tym filmie. Oczywiście na dole znajdziecie link do jej bloga, na pewno znacie ją z tekstów niezapisanych i ze wspaniałych grafik, które dodaję na Facebooku, więc jakby wszystko jest w opisie. Również link do zapowiedzi jej książki. Jakieś ptaki wariują. <laughs> Również wstawię tam link do zapowiedzi Editio i jest tam oczywiście książka Oli, czyli Nasze Ciała, którą miałam przyjemność przeczytać, tak jak wspomniała Ola, i jestem niezwykle ciekawa, jak w ogóle będzie wyglądała w finalnej wersji. Nie mogę się doczekać premiery i trzymam bardzo kciuki za kolejne projekty. I to tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten film zmotywuje Was do pisania pomimo wszystko. Jeżeli to kochacie, to to róbcie. Czasami coś nam się udaje, a czasami nie, ale najważniejsze jest to, żeby dążyć do celu. Obrać sobie cel i do niego dążyć. Więc dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w przyszłą środę. Cześć!